Affinity Designer pozwala dostosowywać sporo funkcji związanych z interfejsem, aczkolwiek interfejs jest domyślnie skonfigurowany całkiem nieźle i właściwie przynajmniej na początku nie ma specjalnej potrzeby ingerować w jego funkcje. Ale o tym zdecydujesz po zapoznaniu się z tym rozdziałem. Ważna informacja. Porozmawiamy także o samym interfejsie, o jego funkcjonalności, o filozofii pracy z designerem. Będzie to więc kontynuacja poprzedniego rozdziału. A wydaje mi się, że porozmawiamy o kluczowych funkcjonalnościach designera. Może w ramach rozgrzewki, zaraz po pierwszym uruchomieniu designera nie są wyświetlane linijki, a to całkiem praktyczny element interfejsu. Najprościej uaktywnić linijki kombinacją klawiszy kontrol plus R. Nie wiem, czy już o tym wspominałem, ale staram się, by każdy film zaopatrzony był w niewielkie okienko w lewym dolnym rogu, które wyświetla bieżąco wykorzystywane skróty klawiaturowe. Czyli kontrol plus R, kontrol R pozwalają na błyskawiczne dodawanie do projektu prowadnic, a także na szybką zmianę jednostek, w jakich pracuje dokument. W tej chwili domyślne jednostki to piksele, prawy klawisz w narożniku i możemy wybrać na przykład milimetry. Ale to w ramach rozgrzewki. Przejdźmy do kluczowych opcji związanych z dostosowywaniem interfejsu. Personalizować interfejs w Affinity Designerze możemy z pomocą kilku grup funkcji. W większości wypadków zgromadzone są w menu widok. Widok i zajmują, ogólnie mówiąc, dolną część tej listy. Dostosowywać możemy przede wszystkim dwa elementy. To pasek narzędzi oraz przybornik, zwany też panelem narzędzi. Zacznijmy od paska narzędzi. Tak jak wspomniałem wcześniej, możemy konfigurować tą część interfejsu z pomocą poleceń znajdujących się w menu widok, widok, a tutaj mamy opcje, które pozwolą nam na wyświetlenie lub ukrycie paska narzędzi oraz dostosowywania. Jeśli chodzi o ukrywanie, to widzimy kombinację klawiszy, ale wystarczy po prostu kliknąć polecenie. Pokaż pasek narzędzi. Jak wiele funkcji w designerze, ta też działa na zasadzie aktywna bądź nieaktywna. Wyróżnienie oznacza, że funkcja jest aktywna, czyli pasek jest wyświetlany. Klikamy i pasek został ukryty. Aby go wyświetlić, ponownie sięgamy do menu widok i ponownie klikamy opcję Pokaż pasek narzędzi. Ale dużo wygodniej konfiguruje się pasek narzędzi, klikając po prostu prawym klawiszem w dowolnym jego miejscu. Prawy klawisz i widzimy kilka opcji. Pierwsza pozwoli nam wyświetlać obok samych ikon narzędzi i poleceń także opis tekstowy. Ikona i tekst. Polecenia na pasku narzędzi są zgrupowane zgodnie z ich przeznaczeniem i jak widzimy opisane mamy nie poszczególne przyciski, poszczególne polecenia, ale całe grupy. Dezaktywujmy sobie tą opcję i przywróćmy domyślną. Wyświetlaj tylko ikony. I widzimy też, że mamy możliwość ukrycia paska narzędzi, dokładnie tak jak to robiliśmy przed chwilką. I ostatnia, najciekawsza funkcja to możliwość dostosowania paska narzędzi.
Wybierzmy. Jednym z charakterystycznych elementów designera są odstępy pomiędzy sekcjami, pomiędzy grupami narzędzi. Nie każdemu się to spodoba. W tym momencie możemy to naprawić. Widzimy, że do dyspozycji dostaliśmy dodatkowe okno, na którym znajdują się wszystkie narzędzia, wszystkie funkcje, które mogą być umieszczone na pasku narzędzi. Właściwie to nie znajdziemy tutaj żadnych nowych poleceń, gdybyśmy chcieli je dodać do paska narzędzi. Raczej możemy tutaj mówić o rozgrupowywaniu narzędzi. O co chodzi? Zobaczmy to na przykładzie wyrównywania. Jeśli chodzi o opcję wyrównywania, to są one ukryte pod przyciskiem. Ja może w tej chwili zamknę sobie okno dostosowywania. Dodam dowolny obiekt, aby narzędzia nam się uaktywniły. I popatrzmy, jeśli chcemy wyrównywać obiekty względem siebie, czy względem obszaru roboczego, czy dokumentu, klikamy przycisk wyrównywanie i pod nim znajdziemy dodatkowe opcje. Natomiast dostosowywanie paska narzędzi pozwoli nam wydobyć opcję spod przycisku. Popatrzmy jeszcze raz. Prawy przycisk, dostosuj pasek narzędzi, a tutaj szukamy sobie opcji wyrównywania, na przykład wyrównywanie do środka. I w tej chwili przycisk, który wcześniej był dostępny po rozwinięciu wyrównywania, możemy umieścić sobie jako osobną funkcję, osobny przycisk. Wystarczy po prostu go przeciągnąć. Ale jak widzimy, w tym miejscu mamy całą sekcję, którą moglibyśmy umieścić, natomiast przycisku musimy poszukać nieco niżej. Przewijam i widzę, że ikony zostały tutaj wyodrębnione. Nas interesuje wyrównywanie do środka, więc mogę sobie tą ikonę umieścić w dowolnym miejscu interfejsu. Teraz mam dostępne wszystkie opcje po rozwinięciu oraz funkcję, z której na przykład korzystam częściej, jako osobny przycisk. Jest to zawsze jedno kliknięcie mniej. I dokładnie na takiej zasadzie działa dostosowywanie wszystkich funkcji i wszystkich ikon na pasku narzędzi. Te, z których nie korzystamy, możemy usunąć. Wystarczy przeciągnąć na okno dostosowywania. I jeszcze funkcja, o której wspomniałem na początku omawiania tej sekcji, czyli odstępy pomiędzy narzędziami. Również możemy je przeciągnąć tak jak zwykłą ikonę narzędzia czy funkcji. I gotowe. Jeśli przyjrzymy się przyciskom dostosowywania paska narzędzi, to zauważymy, że mamy do czynienia z dwoma rodzajami odstępów. Zwykły odstęp oraz odstęp elastyczny, który skaluje się razem z interfejsem. I gotowe. Tak jak wspomniałem, możemy po prostu przeciągając i upuszczając ikony dodawać je do paska narzędzi albo usuwać. Więc spokojnie moglibyśmy się na przykład pozbyć wszystkich elastycznych odstępów, jeżeli uważamy, że nie wyglądają one estetycznie. Jak widzimy, nie znajdziemy w oknie dostosowywania żadnych nowych funkcji i narzędzi. Możemy więc pasek dostosować raczej na zasadzie usunięcia narzędzi, które nie są nam potrzebne, czy też rozbicia grupy narzędzi, tak jak to widzieliśmy wcześniej. I to jest też to, o czym mówiłem na początku. Można designera konfigurować, ale domyślnie jest on skonfigurowany całkiem nieźle. I to była pierwsza część, jeśli chodzi o konfigurację interfejsu.
Drugim elementem, który możemy konfigurować, jest przybornik. Również w tym celu przyda nam się menu widok i także w dolnej części znajdziemy kilka opcji związanych z przybornikiem. Przybornik możemy zadokować lub oddokować. Domyślnie jest on niejako na stałe przyczepiony do interfejsu designera. Oddokujmy. I w tej chwili możemy sobie przybornik, narzędzia, ustawić w dowolnym miejscu interfejsu. Mieliśmy porozmawiać też o filozofii pracy z designerem, więc w tym momencie zaznaczę, że program jest świetnie zoptymalizowany, jeśli chodzi o pracę z wieloma monitorami. Właściwie wszystkie funkcje, narzędzia, okna można sobie przesunąć na drugi czy też trzeci monitor, a na monitorze głównym zostawić jedynie dokument lub obszar roboczy. To bardzo wygodne. I w tym celu też oddokowujemy narzędzia przybornik. Możemy go teraz sobie przesunąć na drugi monitor, tak aby na głównym monitorze mieć jak najwięcej przestrzeni roboczej. Oddokowanie przybornika nieco zmieniło jego funkcjonalność. Nie tylko narzędzia zostały teraz umieszczone w dwóch rzędach, ale pojawiła nam się nowa funkcja. To możliwość wybierania kolorów, dokładnie taka, jaką widzimy na panelu kolor. I jest to naprawdę wygodne, warto rozważyć. Tą dodatkową funkcję pracy z kolorami możemy sobie uaktywnić w jeszcze jeden sposób i za chwilkę zobaczymy w jaki. Ja może z powrotem zadokuję przybornik. Menu widok. Aktywuję funkcję dokuj narzędzia, zadokuj przybornik. I przejdźmy do konfiguracji przybornika. Również sięgam do menu widok. Dostosuj narzędzia, dostosuj przybornik. Również nie znajdziemy tutaj narzędzi, których nie było wcześniej w przyborniku i możemy niejako wydobywać sobie narzędzia z grup. Jeśli chodzi o narzędzia kształt, to wszystkie są zgrupowane w jednym miejscu. Natomiast możemy sobie dodatkowo skonfigurować przybornik, wybierając to narzędzie, z którego korzystamy najczęściej. Na przykład może to być narzędzie gwiazda, które możemy umieścić w dowolnym miejscu przybornika. Przybornik konfigurujemy więc tak samo jak pasek narzędzi. Wystarczy przeciągnąć wybrane narzędzie, zostanie ono wtedy usunięte z przybornika, lub dodać, wybierając z prawej strony. Ale to nie wszystkie funkcje związane z konfiguracją przybornika. Po pierwsze możemy zdecydować, w ilu kolumnach umieścimy narzędzia. Dwie kolumny już widzieliśmy, zobaczmy może trzy. Świetnie. Zamknijmy okno konfiguracyjne. I jak widzimy, również pojawiły nam się próbki koloru. Możemy tutaj definiować kolor wypełnienia i obrysu. W menu widok znajdziemy jeszcze jedną opcję konfiguracyjną, która pozwoli nam ukryć kontekstowy pasek narzędzi. To pasek znajdujący się pod paskiem narzędzi, na którym wyświetlają się funkcje i opcje związane z konkretnym narzędziem. Jest bardzo praktyczny, właściwie chyba nie ma powodu, dla którego należałoby go wyłączyć, ale jest taka opcja. Menu widok, przywracam wyświetlanie kontekstowego paska narzędzi. Ale to nie wszystko. Na koniec zostawiłem chyba najważniejsze miejsce, które odpowiada za funkcjonalność i konfigurację Affinity Designera. Menu Edycja, Preferencje, ustawienia. Tutaj znajdziemy zgrupowane wszystkie funkcje, narzędzia, opcje związane z działaniem różnych obszarów designera. Na przykład w sekcji ogólne znajdziemy polecenia związane przede wszystkim z pracą z dokumentem i z formatami. Tak na marginesie, na tej stronie znajdziesz tłumaczenie poleceń, funkcji i narzędzi Affinity Designera na język polski, między innymi polecenia preferencji ustawień. Przyjrzyjmy się krótko pozostałym sekcjom ustawień. Kolor. W tym miejscu możemy przede wszystkim zdefiniować profile kolorów. Kolejna sekcja to wydajność. W tym miejscu możemy na przykład przydzielić więcej pamięci RAM. I kolejna sekcja, która w tym momencie interesuje nas najbardziej, to interfejs użytkownika. A tutaj znajdziemy funkcje związane bezpośrednio z tematem, którym się teraz zajmujemy, czyli z konfiguracją interfejsu. Chyba kluczową funkcją jest tutaj możliwość przełączenia pomiędzy jasnym i ciemnym interfejsem. Osobiście bardzo lubię ciemny interfejs designera, więc ja tego ustawienia nie zmieniam, ale oczywiście to rzecz gustu. Możemy też zdecydować o stopniu szarości koloru tła za dokumentem i za obszarem roboczym. Pierwszy suwak odpowiada za odcień szarości tła dokumentu, drugi tła obszaru roboczego. Gamma pozwoli nam delikatnie kontrolować poziom jasności elementów interfejsu. Przejdźmy dalej. Narzędzia. Znajdziemy tutaj funkcje, które pozwolą nam dostosować na przykład sposób zaznaczania obiektów, sposób pracy z kółkiem myszki, z tabletem, czy też sposób wyświetlania węzłów podczas pracy z krzywymi. Kolejna sekcja to skróty klawiaturowe, za chwilkę do niej przejdziemy. I ostatnia to różne, a tutaj będziemy mogli zresetować ustawienia programu. Tak na marginesie, czasem może się zdarzyć, że nasze eksperymenty z ustawieniami pójdą za daleko, warto wtedy przywrócić ustawienia domyślne programu. Jak to zrobić? Otóż wystarczy przytrzymać klawisz Control podczas uruchamiania programu. Czyli jeśli mamy skrót designera na pulpicie, przytrzymujemy klawisz Control i dwukrotnie klikamy ikonę programu. Sprawi to, że pojawi się dodatkowe okno, w którym będziemy mogli zaznaczyć, które opcje designera chcemy przywrócić do ich ustawień domyślnych. A teraz wróćmy do skrótów klawiaturowych. Trudno pracować wydajnie z programem, jeśli nie korzystamy ze skrótów klawiaturowych i osobiście bardzo się cieszę, że ta funkcjonalność jest w designerze naprawdę rozbudowana i rozwiązana znakomicie. Właściwie większość poleceń, większość skrótów możemy sobie albo dostosować, albo zmienić, albo uaktywnić. Jak widzimy, nie wszystkie polecenia mają przypisane skróty klawiaturowe.
A zdecydowanie warto to zrobić. Jeśli chodzi o skróty klawiaturowe, to mamy tutaj przede wszystkim podział na persony. Rozmawialiśmy o tym w pierwszej części. Affinity Designer dzieli się niejako na trzy obszary robocze, które możemy przełączać w tym miejscu i dla każdego z nich możemy definiować oddzielne skróty klawiaturowe. Dla persony Designer, Pixel i dla eksportu. Możemy, ale nie musimy. Możemy też jeden skrót klawiaturowy przypisać wszystkim trzem obszarom. Służy do tego opcja Zastosuj dla wszystkich. Polecenia są tutaj ułożone zgodnie z układem menu. Na przykład popatrzmy do menu Widok i chcielibyśmy sobie aktywować możliwość dostosowywania paska narzędzi. Jak widzimy, ta funkcja nie ma przypisanego żadnego skrótu klawiaturowego. Wiemy już, że znajduje się ona w sekcji Widok. Szukamy więc sekcji Widok i z całą pewnością znajdziemy tutaj to, czego szukamy. Polecenia również ułożone są w kolejności alfabetycznej, podobnie jak panele w Studio. W związku z tym polecenie, którego szukamy, znajduje się na samej górze. I możemy zdefiniować skrót klawiaturowy. Dowolny, pod warunkiem, że nie jest już zajęty przez inne narzędzie lub funkcję. Na przykład zobaczmy Shift plus F osiem. Polecenie jest wolne. Jeszcze jedna cecha Affinity Designera. Otóż wiele okien jest oknami niemodalnymi, to znaczy, że nie blokują dostępu do interfejsu. Jest to bardzo wygodne, na przykład podczas definiowania skrótów. Nie musimy nic akceptować, nie musimy nic zatwierdzać, możemy od razu przetestować zdefiniowany skrót. Shift F osiem i pojawiają nam się opcje konfiguracyjne paska narzędzi. Bardzo proste i bardzo wygodne. Zdecydowanie warto skonfigurować sobie własne skróty klawiaturowe. Ta sekcja jest też świetnym miejscem, by poznać skróty klawiaturowe Affinity Designera. I powoli kończymy. Podsumowując, możemy skonfigurować sobie pasek narzędzi, możemy skonfigurować przybornik, wybrać, wyświetlić i ustawić sobie w dowolny sposób panele, zdecydować, z których chcemy korzystać, które mają być wyświetlone i w jaki sposób poukładane. Możemy dostosować sobie pasek narzędzi i możemy sobie dostosować przybornik. A wszystko razem możemy zapisać jako własny obszar roboczy. W menu Widok znajdziemy opcje, które nam w tym pomogą. Widok i zestawy ustawień studia. Dodaj predefiniowany zestaw ustawień. Podajemy nazwę, zatwierdzamy i gotowe. Natomiast jeśli chodzi o to, które ustawienia zostały zapisane, to już nie jest tak idealnie. Nie każdy element, który skonfigurowaliśmy, został zapisany. Niemniej, jeśli teraz zmodyfikujemy ustawienia interfejsu, na przykład ułożenie paneli, czy dodatkowe elementy na pasku narzędziowym, to możemy liczyć na to, że uda nam się przywrócić wcześniej zapisany zestaw. Natomiast różnie to bywa, jeśli chodzi o przybornik. Może zwróćmy uwagę. Menu widok, dostosuj narzędzia i może dołóżmy jedno z narzędzi i wybierzmy sobie ustawienie w czterech rzędach. Akceptuję. I przywróćmy wcześniejszy zestaw ustawień naszego interfejsu. Menu widok, zestawy ustawień i wybieramy nasz zestaw. Jak widzimy, przywrócone zostało ułożenie paneli, konfiguracja paska, natomiast jeśli chodzi o przybornik, to niestety ten element nie został w pełni przywrócony, narzędzia tak, ale sposób wyświetlania już nie. Przejdźmy jeszcze do menu widok, widok, zestawy ustawień i mamy tutaj menadżer zestawów ustawień, gdzie możemy zmienić nazwę naszego zestawu ustawień, możemy go skasować albo zastosować. I to już prawie wszystko, ale na koniec zobaczmy jeszcze jedną praktyczną funkcję. Również znajduje się w menu widok. Widok, przełącz interfejs. Jest to funkcjonalność aktywowana klawiszem tabulatora. Tabulator. Jak widzimy, większość interfejsu została ukryta. Możemy teraz skupić się na pracy na dokumencie. Ponowne naciśnięcie klawisza tabulatora przywraca elementy interfejsu. I na tym zakończymy ten rozdział.